Przed i po trochę zredukowałem, myślę, że forma jakaś tam jest, czyli co, cel można powiedzieć lekko spełniony. Tu lepiej, czy tu lepiej? Dobra, to może być. Siemano gościu i gościarko, witam cię na kolejnym dniu vlogowym. Na razie sobie trochę popieprzymy na początku, zaraz gym time, pamiętaj, gym time, bro. Teraz będzie, no, siłka będzie grana. <laughs> Dobra, więc mamy już prawie końcówkę sierpnia, już powoli zaczynam dodawać kalorie, bo już po prostu czułem, że... Ogólnie powiem ci tak, tak to wyglądało w tej dacie, bo nie pamiętam, kiedy to było dokładnie.
Dobra, pora wziąć do minikapa, to masz przód, tu masz bok, tu masz plecy.
To była relacja z Instagrama, gdzie cię serdecznie zapraszam, jeżeli chcesz takie, wiesz, daily informacje ode mnie, co takie tam wrzucam, co takie pierdoły codziennie, coś tam takie, wiesz, trochę śmieszne, może trochę nie.
Szału nie ma. Zobaczymy za 6 tygodni.
Żarcia w sumie pełno, a same żarcie i humoru trochę. Przysiada już mi humor, nastrój i tak dalej, kalorie są dodawane stopniowo teraz do góry, ale też nie będę się ulewał, więc ze spokojem to nie będzie teraz człowiek świnia, człowiek masa, tylko po prostu dodawanie kalorii, żeby się troszeczkę zregenerować, odpocząć. Tak to wyglądało teraz, 3 dni temu, kiedy to na relacji na Instagramie właśnie pytałem, czy robić masę, czy redukcję i większość procent była na masę, więc ja was słucham, to wszystko dla was, goście i gościarki. Tu masz relację z Instagrama teraz, obczaj. Nie ma muzy, nie wiem czemu kiwam głową. Ja mam muzę w głowie. Tu masz porównanie, jak było przed i po, trochę zredukowałem. Myślę, że forma jakaś tam jest, czyli co, cel można powiedzieć lekko spełniony. Wyjazd już tuż, tuż, 10 dni chyba zostało, 9 dni zostało do wyjazdu, więc sobie stopniowo dodaję te kalorie, żeby po prostu, wiesz, tam nie wpaść, że nagle wjadę tam w żarcie i będzie ło! Tylko po prostu, wiesz, stopniowo będę dodawał te kalorie i teraz, żeby po prostu na wyjeździe już być wychillowanym i nie rzucić się na żarcie. A to jest bardzo łatwe dla mnie. Znaczy ja często wpadam w żarcie. Wow. No, więc po prostu teraz idziemy na gym, nie później tam sobie coś porobię, kroki i tak dalej i pokażę ci, jaki progres na chacie, bo już jest prawie kuchnia gotowa, gościu, jeszcze nie do końca, ale prawie. No, w ogóle jaka jazda tam była. Nie wiem, czy ci opowiadać, czy nie. No, chyba ci opowiem. <laughs> Dobra, idziemy na gym, idziemy na gym. Szykuj się, już wziąłem tak, cytrulinę, keratynę, betalaninę, te trzy suple, teraz mam potem wodę z aminokwasami. Gym time, bro! Czekaj, czekaj, wróć, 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 bo chciałem przejść obojętnie. No ale się nie da, patrz to, trochę wejsy wyszły, gościu. <laughs> Pato wczoraj ponad 3 koła kalorii było. <laughs> Coś tam nabija chyba.
Dobra i co, gym zrobiony, teraz jadę do paczkomatu, jedną paczkę wysłać, koszuleczkę gościu wysyłam do paczkomatu, do jednego sztosowego właściciela. No i przypominam, że jak chcesz koszuleczkę sobie ogarnąć, to dawaj znać na Insta, no tu masz Instagram, no i dawaj znać wtedy i załatwimy sprawę, gościu polubownie. <laughs> Dobra, to robimy tak, wpadamy do chaty, pokażę ci od razu kuchnię jak wygląda, bo już teraz jest zrobiona, jeszcze nie dokończona, ale już jest, można coś już zrobić. Nagramy sobie przepis na główny kanał, o, bo dawno nic tam nie wrzucałem, bo nie było kuchni. I ogród też był z***ny, więc o gościu, walnę mikrofon jeszcze. O, i znowu, o ja Miałem nie przeklinać, znaczy nie mówiłem ci tego, ale mam nie przeklinać, mam mniej przeklinać. O, gorąco tu jest, jadę do paczkomatu, jedziesz ze mną, yo! A tu jest paczkomat, bo szukałem chyba z 15 minut go. Ja pierdzielę. 15 minut gościu szukałem paczkomatu. Teraz tak, dalej, nadaj, mam etykietę, teraz skanuję. Nie, nie patrzcie. O, zeskanowano, idę dalej. O, tu się otworzyło. O, tu wkładam. Pusto, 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 zamykam. No i co, chyba to wszystko. No i dalej, nie potrzebuję pomocy. Bum, 23 sekundy, nowy rekord, gościu, kończymy na dziś, nie żartuję, to był słaby czas. Dzień dobry, na razie. Jest teraz najwyższa pora coś zjeść, pokazuję ci zaraz przepisik. Zrobimy sobie proteinowy pudding, który dużo osób mnie pytało o niego na Instagramie, więc sobie dzisiaj zrobimy proteinowy pudding w wersji z lodem, bo takiego jeszcze nie było na kanale, tutaj też, w tym głównym. Yo! Jak widzisz, minęło trochę czasu. Kurde, chciałem dokończyć tego jednego dnia, ale powiem ci, że nie wyszło. Chciałem dokończyć wczoraj, czyli następnego dnia. Nie wyszło. Minęły 2 dni, mam białą bluzkę. Ło! <laughs> Nie, ale tak naprawdę to po prostu podzieliłem to na parę dni, znaczy na 2 dni w sumie, dzisiaj jest kontynuacja tego. Zrobimy sobie w końcu ten Monte Pudding czekoladowy, tak jest, będzie czekoladowy. W ogóle, zobacz to, sceneria już jest inna. O gościu, jeszcze nie jest do końca zrobiona, patrz to. Kuchnia jeszcze nie jest do końca zrobiona, bo jeszcze brakuje pewnych elementów, ale, o na przykład tu, ale już jest wszystko, wiesz, prawie, prawie, o, jeszcze gniazdek nie ma, a tu mam prąd, ja pierdolę.
Łatwiej, nie muszę na przedłużaczu jechać. Palniki, piekarnik. Patrz, no tak to wygląda, właśnie, zrobimy sobie tak. Tak to wygląda. Tam jest druga część. Ciemno jest, dobra, trzeba je zapaleć. Niech ci będzie. Gdzie jest światło? Tu? A to jeszcze kontakty takie, o. O, takie są. No, więc tak to wygląda. No i dobra, no i to było tyle. I ogólnie nie dałem w ogóle lamp, bo świecą te. Widzisz, świecą te, jest białe światło, więc może to będzie ułatwienie w nagrywaniu i nie będę musiał tutaj nosić mega lamp, które są mega uciążliwe, trzeba je ciągle nosić ze sobą, żeby było dobre światło. Więc dawaj znać, czy światło, oświetlenie jest dostatecznie dobre. Jeżeli jest dostatecznie dobre, napisz w komentarzu: oświetlenie jest mega dobre, gościu. Jest dźwięk, czy nie? Jest. Oświetlenie jest mega dobre, gościu, a jeżeli jest złe, napisz: gościu, powróć do lamp, bo nie dajesz rady. No. <laughs> I zaczynam teraz nagrywać przepis na ten główny kanał, bo tam dawno nic nie było, w ogóle nie wiem, jak się to robiło. Aha, tak samo, bo tu się tak samo nagrywa. O, gościu, o. Czekaj, bo przez te 2 dni się dużo zmieniło. Ja już jestem na 2800. Już nie jestem na 2200, 2300. 2800. Wszedłem na taką kontrolowaną masę, żeby żyć. Bo już nie mogłem żyć. No, a po co nie żyć? Jak można żyć? Obstawiaj, w ile się uleje. I czy w ogóle zrobiłem formę, czy nie? Halo, dasz znać, czy nie? To dawaj znać. I ja zaczynam teraz przepis robić na tamten kanał i widzimy się, to patrz to, teraz widzimy się na tamtym kanale, strzelam w obiektyw, a później się widzimy po tym przepisie. Jesteśmy po nagrywkach na główny kanał, proteinowy pudding był robiony. Tak wyglądał. Możesz dawać znać w ogóle, co myślisz o tym przepisie. Jak go zrobisz, to oznaczaj mnie na Instagramie. Bo to... Nie no, muszę zmienić statyw, bo mam taki teraz duży stojący, z takim klunkrem mam chodzić, gościu, to jest wielkie. Jak bark spuchnięty byłby chamsko. Dobra, już na statywie. Co ci powiem? No, łapa siedzi, czy nie? Pokaż. Lepsze światło gdzie jest? Tu chyba, o, jest okej. O co? O, dobrze. Przepis zrobiony, masz go na tamtym kanale, nie wiem, czy już go dodałem, chyba w tym czasie dodam samym. Sztosik. Mega. Cześć, czy ja coś ci obiecałem tu? Cześć, zrobiliśmy gyma. Gościu, jest późno mega, już patrz, jest godzina 23. Ja muszę iść spać zaraz. Znaczy jeszcze nie, ale do roboty jeszcze mam pełno. Chodzę na tą masę, ale taką planowaną, żeby się nie ulać. Możecie obstawiać, w ile się uleje, <laughs> ale nie chcę się ulać, no, bo chodzi, zrobiłem to po to, żeby tam na wyjeździe od razu nie wpadać w taką, jak to się mówi, żeby nie wpadać w taką, no wiesz, że po redukcji masz napady, że tam zobaczysz żarcie, powiesz: o gościu, i lecimy z szabą, ale tak pewnie będzie, ale mniej. Ja ogólnie biorę tam wagę i będę wszystko ważył, więc będzie jazda, bo będę miał takie, wiesz, ten, że idziesz sobie nakładać, ja będę wszystko ważył, cześć to. No trudno, wiara, szykujcie się tam. La española, la mucho pipero, pato. Pa ile instrukcji, to jakaś klamka w ogóle, muszę posprzątać. Co to jest za instrukcja? Mega po hiszpańsku. Co to za instrukcja? Mega. Poliłem światło. Się gasi, o. Tutaj jest po portugalsku, jak chcesz skręcić kuchenkę po portugalsku, to pamiętaj, pisz do mnie, ci przeczytam wszystko.
Ja już się nagadałem na tamtym filmie, więc jeżeli chcesz dać zasięgową łapę w górę, to właśnie teraz jest idealny moment. No i co? Widzimy się już wkrótce. Nie wiem, czy jeszcze przed wyjazdem nagram jakiegoś vloga, chyba nagram, ale nie obiecuję. Więc albo widzimy się na wyjeździe już, na lotnisko będziemy napisać, albo jeszcze coś się będzie działo przed. No to co? Nara wiara! Ła! <laughs> Ja się pożegnam jak zwykle. Podrapię się po brzuszku. O, dobrze. Nara wiara. Ła!